Suluada. Suluada to bezludna wyspa słynąca z pięknych widoków i lazurowej wody. Oczywiście ze względów bezpieczeństwa nie wolno wchodzić na jej wzgórza, ale nieodpowiedzialni turyści mogą próbować się na nie dostać. Trasa zajmie chwilę, ale nie pytaj mnie o plan. Paweł przecież zna go najlepiej.
Tu najgorsze jest to, że wszyscy lokalsi mówią, że się nie da wejść. A to wygląda, jakby się dało. Bo tutaj jest w ogóle takie coś, o. A nie, nie no, da się normalnie. Twardo, mokro,
Sztywno.
Sztywno. Dla mnie to się na pewno trochę będzie obsypywało, ale no, żeby sobie spacerek zrobić, no to myślę, że spokojnie. Jabol uprawia taternictwo w klapkach. Czy ja stąd zejdę? Bo wejść już widzę, że wejdę. Aha. Kurwa. Tu mogę mieć już problem, kurwa. No tak. To się sypie. Dobra, tu się za bardzo sypie. I tutaj też chyba za bardzo. Kurwa. Chyba zejdę. Chyba zejdę. Najgorzej, że zaraz od tego prosto jest już koniec. Więc tak cofać się chujowo. No ale chyba nie mam wyjścia. Ale zajebiście, fajnie i tak, że poszedłem. No mega kozak. To zejście jest dużo gorsze, bo się wysypuje wszystko spod nóg po prostu. Tu najgorszy jest brak pewności, słuchajcie, bo każdy z tych kamieni jest niestety bardzo ruchomy. Jakby się go chciało ręką chwycić, to się go po prostu wyjmie. I na tym polega tutaj główna trudność tej miejscówy. Dlatego jak robię krok, to co chwilę patrzę, czy się zaraz nie okaże, że mi wszystko spod nóg wyjechało. Bo wtedy jest 2 na 10, nie?
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj miało być zimowe taternictwo. Tymczasem jest lampa i jesteśmy ubrani za ciepło. A idziemy na tego konia. Ze mną jest sałaciarz, który wchodził ze mną na Fuji. Sztos. Także możecie go znać z odcinka z Fuji. Zapomniałem, nie zmontowałem odcinka sprzed 7 lat. Kiedyś zmontuję. A o tym, czy uprawiamy alpinistykę, czy zwykłe chodzenie dla frajerów, determinują okulary, nie? Te okulary powodują, że to jest ciężkie taternictwo i alpinistyka. Ja się czuję jak debil, ty. Nastraszyli mnie w internecie, że raki, śniegi. Chłop mówił, że niemożliwe, żeby wejść.
To jest możliwe!
Według mapy musimy dojść tam do tej przełęczy i od przełęczy już zasuwać na szczyt prawie że granią. Gdyby nie to, że tam nie ma grani, tylko jest po prostu taki płaski placek.
Tahtali to szczyt górujący nad miastem Kemer. Panorama z wierzchołka jest wyjątkowo rozległa i pozwala zobaczyć najpopularniejsze miasta Riviery Tureckiej, niemalże z lotu ptaka. Na Tahtali poprowadzona jest jedna z najdłuższych na świecie linii kolejki linowej, ale można na niego również wejść samodzielnie, o ile lubi się spontan, choć parę ma wad, na przykład ze względu na kapryśne warunki atmosferyczne, niekiedy trudno dobrać odpowiedni strój na trekking.
Oczom ich ukazał się las.
Możesz mi powiedzieć, po chuj mi las?
No to tak by już mogło być. Dobra, ja zobaczę, co tu się dzieje. A wiesz, że oni się tu kłócą, że to jest prawdziwy Olimp, nie? A nie ten grecki.
Tak?
No, to jest jakiś beef o to. Przyznać, że orientacyjnie, nie? To żeby tutaj się zgubić, to już trzeba by było mieć talent.
A co te polskie flagi oznaczają?
Droga dla Polaków. Ludzie wjeżdżają normalnie kolejką. Polacy <laughs> muszą tutaj zapierdalać kamieniami. Nie ma jakiejś polskiej flagi tam? No. To idziemy. No. Jest w porządku. Ewidentnie się jeszcze nie zgubiliśmy. Ale wiesz, jak wyglądasz? Jak ten mem, co siedzi sobie chłop, a dookoła niego zwierzęta. Co jest takie, że moje uczucie, kiedy dbam coś tam o ekologię, typu, nie wiem, jak posegreguję śmieci. Nie widziałeś tego?
Cały czas czekam na jakiś moment, w którym dojdziemy do ściany i będzie, kurde, coś więcej, nie?
No, winda.
Ale no coś idziemy, coś idziemy. Właśnie trochę się boję, że my przypadkowo zboczyliśmy z drogi, a że to jest taka droga, że się, jak chcesz się wysrać, to nią idziesz. Kopczyki niby są, ale to już nie jest ten szlak. Dobra, normalnie. Wydeptane. No bo taka intuicja mówiła, żeby iść tędy, co my idziemy. A nie tam schodzić na dół. Nie no, nie idziemy tą prawą stroną tu. Tu pójdziemy. To. Albo to. Już mi się nie chce tego robić. Ja w ogóle sobie wymyśliłem tę miejscówę, w sensie Kemer, żeby się tutaj gdzieś tam połazić. Bo jak wracaliśmy z Cypru w 2021, to przelatywaliśmy dokładnie nad tymi miejscami. No i mi się górki podobały. I pomyślałem, że trzeba tu przyjechać kiedyś. No nudne jest podejście teraz już. Żmudne. Po kamieniach. 1956. Poznański czerwiec. 1990. Mój rok urodzenia. 1993. Rozpad Czechosłowacji. Jak jest?
No ciężko trochę. Jak dla mnie.
No niestety nie jest łatwo, ale jak się robi przewyższenie 1400, to nogi bolą. 2044. To nawet nie muszę mówić, co było w tym magicznym roku, panie Machulski. Drodzy Państwo, pierwszy śnieg. Ja się spodziewałem tego na całej drodze. Tak straszyli. No dobra, kochani, to wygląda, jakbyśmy mieli dojść
Wait a minute.
do jakiegoś wypłaszczenia, za którym się okaże, że jeszcze jest 200 metrów do podejścia. O, faktycznie. Dobra, elegancko. Płasko już. Postraszyli tą temperaturą. Ja to tylko tutaj zostawiam.
I w tym momencie zaczęło lekko wiać już, nie? O, cała wschodnia strona. Widzisz Kemer? No tu to, przed nami. I w sumie po prawej też, bo to są te przedmieścia. My mieliśmy początkowo mieć hotel po tamtej stronie. Ty no nie mów, nie? Chodnik nam postawili. No drodzy Państwo, ostatnie podejście. Rozjebane.
Jestem zwycięzcą.
No. Rozjebane.
Co chcecie do picia? Chcecie herbatkę?
Chcemy zjeść i pić. Jest szczęście.
Ale będzie ojebane.
Smak życia, nie? No nic, kochani. Nie każdy szczyt pozwala ci na taki przywilej, żeby sobie zjeść obiadek na samym jego wierzchołku. Także trzeba to zrobić i wykorzystać kolejny przywilej, jakim jest możliwość zjechania kolejką. Ale oczywiście była klasyczna akcja,
No.
czyli nie dali nam biletów, wzięli sobie do łapy. Tak kończą frajerzy. No witam Państwa, niestety w dzisiejszym odcinku nie będę misterem Polski. Stylóweczka 2 na 10, ale przed nami kanioning. W kanionie Göynük. Piękny kolor wody. Kanioning, czyli body rafting. Czyli za pomocą ciężaru swojego ciała będziemy dostawali się coraz niżej. I przy okazji robimy test wodoodporności iPhone'a.
Ale mrozi. Generalnie
Dawaj, morsowanko! Normalna akcja. Zimno! Ale jest zimno. Dawaj, dawaj, bo to za długo.
Normalnie sobie popływamy. Ale jest zimno. Sałata!
Sałata, ja wiem, że ty się śliłeś dzisiaj.
Ty tu ewidentnie chcesz się zabawić chyba. Dobra, idę od tych końskich zalotów. Dobra, no woda jest bardzo zimna, nie? Ale to jest przepięknie. Kozak. Warto sobie zrobić taki przerywnik. Po wejściu na Tahtali. No nic, kochani. Pospacerowane, powspinane, ponurkowane. Turcja na plus. To teraz się mogę przenieść do Hiszpanii. Pozdro 600 i do zobaczenia.
Czytał Michał Szczygieł.